No i na szczęście cała koleżanka obok mnie, tak wymieniliśmy tylko spojrzenia, jakby wiedzieliśmy, co zrobić. Poszliśmy do szefowej pokładu, <laughs> poprosiliśmy, żeby policja wezwała jeszcze raz. No i policja wróciła. E, oczywiście pan się awanturował, nie chciał dać paszportu, nie chciał zostać spisany, ale po jakimś czasie udało się uzyskać dokumenty. Także no jest to praca ciekawa, jakby nie ma, nie ma nudy.
Ale mówiłeś, że wiesz, że jakieś destynacje mogą być ciekawe lub wesołe, a masz takie, że na przykład wiesz, że nie chcesz tam lecieć? Że to będzie koszmar?
Zależy w jaki dzień tygodnia. E, no najgorsza destynacja.
Mm. Najgorsza destynacja.
Najgorsza destynacja.
Najgorsza destynacja.
Najgorsza. Przez jakiś czas nie, latali, nie lataliśmy ze względu na wojnę.
Najgorsza.
W sensie absolutnie nie, nie popieram, jakby to akurat było bardzo niefajne.
Wojny czy nielatania?
Aczkolwiek wojny. To, że nie lataliśmy akurat było bardzo przyjemne. E, Tel Awiw. To jest temat rzeka. Ja
Oglądacie program Skancelowani i <laughs> wjeżdżamy zaraz na Żydów.
absolutnie jestem gejem. Także ja naprawdę jestem ostatnią osobą, która miała do kogokolwiek jakiekolwiek uprzedzenia, aczkolwiek przez ich zachowanie, w sensie chodzi mi o Żydów ortodoksyjnych, e, mm, ciężko, bardzo ciężko.
W Polsce. Nuda.
E, chyba że jest to
Co to znaczy ciężko? Co to ludzie chcą wiedzieć? Łukasz, ludzie chcą wiedzieć.
ogromnej ilości bagażu, który się po prostu nie mieści. Jakby no my mamy limitowaną przestrzeń na bagaże.
Ogromne ilości bagażu. Żydzi, obudźcie się. Przestańcie nosić ogromne ilości bagażu. Mam nadzieję, że pomogłem.
Wątpię. E, ale dziękuję za starania.